Rozgrywki sportowe, gry multimedialne, ścianka czy dmuchańce. Dzieci rozpoczęły atrakcyjne ferie zimowe w gminie Turawa.
Gmina Turawa organizuje ferie już po raz trzeci. Zawsze szykujemy bardzo dużo atrakcji. Hasłem przewodnim tegorocznych ferii jest bez sieci, czyli chcemy odciągnąć dzieci od telefonów, od internetu i pokazać im inne ciekawe formy spędzania wolnego czasu.
Będziemy codziennie chcieli zachęcać do innych tematów, będą rozmowy z dziećmi, telefony oczywiście odkładają, tu nie ma czegoś takiego, że będą siedzieli na telefonach. W czwartek ognisko w nadleśnictwie, w piątek będzie policja mówiła o bezpieczeństwie, także codziennie nowe atrakcje, dmuchańce będą wymieniane co dwa dni, także też dzieci nie będą się nudziły. Widzę, że już dzisiaj pełne energii przyszły, czekają, także bardzo mi miło znowu po raz kolejny jako gmina Turawa to organizować.
Ponad setka dzieci zapisała się na zajęcia, które trwać będą przez pięć dni.
Dmuchańce są bardzo fajne.
A dlaczego warto brać udział w takich zajęciach w ferie zimowe, jak myślisz?
Żeby nie było nudno, pewnie przed telewizorem bym siedziała.
A tak?
To pełno ruchu, fajna zabawa.
Brałem udział w, na tamtym dmuchańcu.
A dlaczego warto brać udział w takich zajęciach, jak myślisz?
To jest fajnie.
I co jeszcze jest fajnie?
Zabawnie, wolno, wolno fajnie sobie spędzić czas z kolegami.
Sporym zainteresowaniem cieszyły się gry multimedialne.
Zachęcamy dzieci i młodzież do uprawiania sportu. To jest najważniejsze. W tym roku przyjechaliśmy z ruchomą ścianką wspinaczkową, z platformą balansową i blazepodem.
Dwie osoby biegają i na, em, muszą nadepnąć na swoje kółka. I w ten sposób ten, kto nadepnie na najwięcej em, pól, no to wygrywa.
Żeby odpocząć od szkoły i mieć taką przerwę od nauki.
Taka forma spędzenia wolnego czasu daje dzieciom szansę na nowe znajomości i oderwanie się od ekranów telefonów czy komputerów.